No, dzień dobry kochani. Dzień drugi. Zaczął się dzień drugi. Idę właśnie montować sprzęt i idziemy na wodę. Zobaczymy. Wczoraj jeszcze wypłynąłem na wieczorną sesję nocną. Na sandacze znalazłem je, ale totalnie po prostu bezrybie. Deszcz nas zmoczył, ubrania się w domku suszą. No ale nic, no będziemy próbować. Musimy znaleźć i sandacze, i szczupaki. Póki co znaleźliśmy tylko okonie, ale bardzo ładne okonie. Zobaczymy, jak to wszystko będzie dzisiaj wyglądało. Mieliśmy deszcz przez całą noc, teraz trochę się e, rozpogodziło, mamy okienko pogodowe. Także lecimy na wodę. Będziemy nagrywać coś na bieżąco.
TikToka założę chyba.
Kapitan Cox Cox. Mówiłem, że będzie. Pierwszy pajk. Szwecja dwa tysiące dwadzieścia pięć, Karlskrona. Dobra, nie będę tak.
Metr dwadzieścia.
Nara, frajerki. Poszedł. Kurwa! Też na mnie. Aaaa!
Kurwa, się zatrzymał.
Mamy, mówiłem, że się kręcić przy bazie wędkarskiej.
Dobra, chuj tutaj zaraz tutaj.
No, ławiem dalej.
Takie oto żywcowe okonie biorą na przepiękne dwunastocentymetrowe gumy.
Proszę zobaczyć, jaki ładny pasiaczek. czterdzieści plus, czterdzieści plus. Nie ma to tamto. Zmierzymy go tutaj sobie do tego. No, jest idealnie do zagięcia od końca. Stary garbuch. A może go podbieraka weźmiemy, żeby nam nie odprowadził, co? Bo to duży stary garbus, może będzie ich więcej. Co ty na to? Dawaj go podbieraka. Weź, zatrzym, no. No, może zatrzymać. O. Tylko to... Jedni łapią piękne czterdziestocentymetrowe sandacze, a inni łapią piękne czterdziestocentymetrowe okonie. Nawet czterdzieści plus. Powiedziałbym, że on ma czterdzieści pięć centymetrów. Taka ładna kluska.
Dawaj.
Jest, fajki! Maski!
Ła, kurwa, jest.
Jest!
czterdzieści osiem plus.
Krycha, nagraj tutaj łowcę, kurwa. Malina Cwelu, zobacz, przy krzaczkach. Mamy go!
Jest, kurwa.
Pierwszy.
Ładny, ładny, grubas, kurwa.
Godlej, zrób mi zdjęcie. Kurwa, gruby, mama, ale mama. Witam wszystkich serdecznie.
Jak my tego napierdałem, normalnie na spinning łowi ze mną.
Ten. Jest taki chłopak, Damian na, Damian na niego krzyczą i drugi
Moja też Ma, ma fabrykę.
mówił, że zapraszał do Szwecji, mówił, że jak popierdolone, że no w locie kurwa biorą. Trzeci dzień tu pływamy, kurwa. Trzeci dzień. <laughs>
A ryba była, a ryba jest.
Ja pierdolę.
Czy on jest kurwa pogryziony z której strony?
Śmieciarze chujarze.
Jest, piękny połów. Godleś do góry zaprezentować.
Proszę bardzo, prezentacja jest.
Ale garbaty. Poczekaj, już kurwa nagram. Czekaj, tu kurwa, dawaj go chuja. O te kurwa kutasy. Czekaj, Godle.
Ty, kurwa, ładny jest.
Nie no kurwa. Ko torpeda jest straszna. Potrzymaj telefon na chwilę.
Nagrywa się?
Tak. Jaki ma ryj, kurwa. O jebany, ale garbaty.
Ty, może być czterdzieści.
Może być czterdzieści.
Może być czterdzieści.
Chodź, chodź na żywo. Daj.
Dawaj, jedziemy do D N K, bo kurwa nie wierzą.
Niech go D K przemierzą.
Poczekaj.
Czekaj. czterdzieści. Jest czterdzieści.
Czekaj, zobaczymy, czy jest.
Jest.
Zobacz na, na telefon.
Daj, daj telefon. Trzymaj, kurwa, daj, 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 weź tam mu ogon podnieść, bo opuścił.
Trzymam go. Trzymam go.
Czekaj, weź rękę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Weź rękę.
Czekaj.
Trzym...
Trzymam. Masz?
<laughs> Czekaj, weź, dobra, ja sobie poradzę.
Dobra, kurwa.
Weź rękę. Weź mu trochę ogon podnieść, bo opuścił. Ro...
Kurwa.
Podnieś mu ogon, zobacz.
Jest. Jest czterdzieści centów.
Kurwa, D A K!
Wysądowaliśmy.
<laughs> Dzwoń do D A K, kurwa. <laughs> Ładnie, ładnie. Go na sądzie zobaczył.
No kurwa, no żeśmy we dwóch tłukli go tak. Siedzi, tutaj takie gniazdo trafiliśmy.
<laughs> Najmniejszy dzisiaj.
To jest najmniejszy.
osiemdziesiąt.
Później wam rzucimy filmik z potrawy.
Dobra, pokaż jak go puszczasz.
Poszedł. Godlej, zobacz. Godlej, zobacz, śmiałeś się. D N K co robią? D N K. Damian z kanału D N K. <laughs> Ale cię Godleś wydymali. A ty śpisz tam. Płyniemy na luzaku, zwiedzamy szwedzkie jezioro. O, tu jakieś blondyni, na pewno Szwedzi. Hello! Hello! Friend! I, my name is Christian. Polish Pike Hunter. I see you. Aha! Zander, Zander, tak? Man. Man, thanks. Goodbye, man.
Jak widzimy, zobaczcie. Zobaczcie, jakie piękne sandacze na naszej Szwecji. Piękny taki osiemdziesiąt plus. Widać, że to jest kawał ryby. Jak widzimy, jest dobry, jest dobry. Zmierzymy go, zmierzymy go może tutaj do... O, ile? Dokąd ma? Dokąd jest? Dokąd jest on będzie? dziesięć centymetrów za tym, nie? Gdzieś. No.
No, tu.
Jest. Ile? No. Piękny sandacz. Takie ryby, tylko u nas. Ale byk. Żeby go zjadł? Żartuję. No taki kurwa niemrawy, co?
A zaraz dojdzie do siebie.
Nie.
Musi odpocząć.
No. Hol miał mocny.
Ale powalczył sporo.
Jest. O!
Poszedł.
Dzięki. Dobra.
Pogoda zrobiła się kiepska, ale, my, ale my jeszcze walczymy. Orzeł miał rybę <laughs> życia, przeszła mu koło przynęty. No szczupak taki moim zdaniem powyżej sto dziesięć centymetrów. Ajajajajaj. I chyba nie spodobał mu się kanibal, co orzeł?
Nie wiadomo.
Zobaczymy. No jeszcze walczymy, szukamy sandaczy. W każdym bądź razie były dzisiaj brania na werta. O, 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 coś pogoniło. Widzieliście sami. Zobaczcie, jak uciekł sandacz. O, proszę bardzo, jak uciekł. Kamil łowi na kopyto, na kanibala, Fire Tiger, a ja jaskółeczkę, sairkę, czternasteczkę. Także dzisiaj już w sumie dwie ryby, dwie ryby z werta wyjąłem, ale trzy mi że zeszły nieładnie, nieładnie. Trzeba się poprawić, poćwiczyć troszkę. Opłyniemy sobie jeszcze głębsze partie wody, zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. No i zobaczcie, ile towaru. Stoimy, totalna flauta się zrobiła. Za dużą przynętę masz do tej ryby. Ale może coś tam będzie skubać. Na razie gramy w Mario Bros. Coś tam się pokazuje, ale odkąd wiatr ustał, ryby też siadły, co nie?
No.
No ale nic, walczymy jeszcze chwilę.